I'm a good man, food on the table, working two jobs, ready, willing.
Cześć! Noszę obecnie aparat ortodontyczny, taki przeźroczysty, a dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o zdaniach, które przydadzą Wam się u ortodonty. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. <laughs> Ortodonta to der Kieferorthopäde. Kiefer natomiast to jest szczęka. Aparat na zęby to jest die Zahnspange. Ja noszę na przykład eine durchsichtige Zahnspange, przeźroczysty aparat na zęby. To są wkładki, które ja noszę. Są one z plastiku, odlewane w trzy D. Ten odlew można widzieć w środku. Są one tutaj oznaczone, że to jest górna, a to jest dolna. To jest eine Zahnschiene. Schiene to jest jakby szyna, czyli szyna, którą wkłada się do zębów, do buzi, na zęby. Jak długo muszę to nosić? Wie lange muss ich das tragen? Wie lange muss ich das tragen? Mindestens zwanzig Stunden am Tag. Przynajmniej dwadzieścia godzin dziennie, na dobę. Ich möchte, dass meine Zähne so aussehen. Chciałabym, aby moje zęby wyglądały tak. Kann ich damit essen? Kann ich damit essen? Czy mogę z tym jeść? Kann ich damit küssen? Czy mogę z tym całować? Ten drut, który jest nakładany na koniec e, całego okresu noszenia aparatu, nazywa się, tak chyba jak w Polsce, retainer. Ein retainer. Kiedy ortodonta zakłada taki aparat przeźroczysty, takie szyny na zęby, najpierw nakładane są specjalne attachments z angielskiego, takie małe uchwyty, które są doczepiane do zębów. Dzięki temu ten aparat plastikowy ma większą możliwość zmieniania ustawienia zęba. Ortodontka mi powiedziała: Am Anfang der Behandlung werden Attachments angebracht. Czyli na początku zabiegu, procesu zabiegowego będą przyczepione attachments. Anbringen, przyczepiać. Przyczepiać albo gdzieś zakładać.
Ich habe eine Lücke zwischen den Zähnen. Mam przerwę między zębami. Ich knirsche mit meinen Zähnen in der Nacht. Ocieram zęby o siebie albo zjadam zęby w nocy. Chodzi mi o to takie ocieranie, które często się zdarza. Meine Zähne sind schief. Moje zęby są krzywe. Dieser Zahn ist in Ordnung. Ten ząb jest w porządku. Möchten Sie das aus gesundheitlichen Gründen machen? Czy chce Pani to ten zabieg, czy decyduje się Pani na to ze względów zdrowotnych? Möchten Sie das aus ästhetischen Gründen machen? Czy decyduje się Pani na ten zabieg, na ten aparat ze względów estetycznych? Gesundheitliche Gründe, powody zdrowotne, ästhetische Gründe, powody estetyczne. Kwestia wyglądu, estetyka. Dieser Zahn stört mich. Ten ząb mi przeszkadza. Dieser Zahn guckt raus. Ten zahn, ten, ten ząb wystaje, wygląda. Wystaje na zewnątrz za bardzo. Das sitzt zu hoch. To jest za wysoko. Dieser Zahn sitzt zu tief. Ten ząb jest za nisko. W języku niemieckim czasownik sitzen, czyli siedzi, często jest używany jako, że coś jest umiejscowione gdzieś. Das sitzt schief. Coś jest krzywe, coś jest umiejscowione gdzieś krzywo. Swoją drogą zwróćcie uwagę na dwa czasowniki. Sitzen i siezen. Sitzen, siedzieć. Siezen od słowa Sie, czyli pan, pani, państwo, panowie, panie. <laughs> Pewnie oglądaliście ten odcinek. Od paniować, mówić na pani, zwracać się z formą grzecznościową. Pytamy, kann ich dich duzen? Czy mogę mówić do ciebie na ty? A oni jeszcze też mówią czasami, darf ich du sagen? Darf ich du sagen? Darf ich du sagen? Czy mogę mówić na ty? A siezen, czyli paniować, może Wam się przydać, kiedy mówicie ich sieze sie. Mówię do niej na pani.
Das wird eine gerade Linie. To będzie prosta linia. Die einzelnen Zähne, pojedyncze zęby. Wie lange dauert die Behandlung? Jak długo trwa cały proces całego noszenia aparatu? Die Behandlung. To jest, może być zabieg, ale to może być również cały okres, cały proces leczniczy, cały proces leczenia. Gerade, prosty. Das Endergebnis, efekt końcowy. Bardzo ważne słówko. Das Endergebnis. Ich freue mich auf das Endergebnis. Cieszę się na efekt końcowy. So wird das Endergebnis aussehen. Tak będzie wyglądać efekt końcowy. Pani ortodontka pokaże Wam prawdopodobnie na wideo trzy D, jak będą Wasze zęby wyglądać, przynajmniej w przypadku tego aparatu, e, po zakończeniu całego procesu leczenia. Was stört Sie an Ihren Zähnen? Co przeszkadza Pani w Pani zębach? Die Zahnaufstellung korrigieren, czyli korygować, poprawiać ustawienia zębów. Die Aufstellung, ustawienie. Eine Zahnschiene ausziehen albo rausziehen, czyli szynę, szynę wyciągać. Rausziehen, ausziehen. Ausziehen to też zdejmować ciuchy. Czasownik ziehen, ciągnąć. Ausziehen, rausziehen. Można używać zamiennie. Kiedy uczycie się nowych słówek, pomagajcie sobie również właśnie mimiką, ruchami. Uczycie się nowego słówka, powiedzcie je sobie na głos i zróbcie jakiś taki ruch, który Wam się z tym kojarzy. Ziehen, ziehen, ciągnąć coś. Ausziehen, koszulkę zdejmować. Ausziehen. Skojarzycie może, że to są czasowniki bazujące na tym samym ziehen, które już znacie. I tutaj ściągać, to też ciągnąć, ściągać.
Soll ich die Zahnspange zum Essen ausziehen? Czy mam ściągać ten aparat do jedzenia? Na czas jedzenia? Darf ich die Zahnspange mit derselben Zahnbürste wie die Zähne putzen? Długie zdanie. Długie zdanie, pewnie ja bym tak powiedziała, ale skoro jesteśmy w tym miejscu, to ja je specjalnie dla Was skrócę. To jest dobry moment. Czy mogę myć ten aparat tą samą szczoteczką co zęby? Jak to skrócić? Zastanówmy się nad tym razem. Chyba jedyna opcja, która mi przychodzi. Zapytajmy po prostu, jaką szczoteczką mogę umyć aparat do zębów. Mit welcher Zahnbürste darf ich die Zahnspange putzen? Jaką szczoteczką mogę umyć aparat do zębów? O, albo inny pomysł. Darf ich die Zähne und die Zahnspange mit derselben Zahnbürste putzen? Czy mogę myć zęby i aparat tą samą szczoteczką? To jest, myślę, złota opcja skrócenia tego zdania, o którym wspomniałam. Mhm. Wird das wehtun? Czy to będzie boleć? Wie soll ich sie anbringen? Jak mam je założyć? Soll ich das drücken? Czy mam na to nacisnąć? W przypadku tych przeźroczystych nakładek zakładamy je naciskając najpierw na przód. Dopiero kiedy wcisnęliśmy przód nakładki, możemy przycisnąć również nakładkę na tylne zęby. Dlatego to zdanie. W moim przypadku to było, to jest zaplanowanych na razie trzynaście wkładek. Każdą wkładkę, parę wkładek zmieniam co tydzień. Mam już wypracowany system, ponieważ pierwsze paręnaście godzin po założeniu nowych wkładek czujesz nacisk i jest to nieprzyjemne uczucie. Dlatego ja zakładam nowe wkładki na noc. A że nosiłam przedtem zawsze tą wkładkę na zgrzytanie zębami, więc jestem do tego w nocy przyzwyczajona. Zakładam je na noc i rano się budzę i one, zęby już są przystosowane dużo lepiej do tych wkładek. To jest mój złoty trik. Porównałam ceny tego aparatu przeźroczystego w Polsce i w Niemczech. I sumując wszystko razem, porównując te oferty, Cenę z Polski i cenę z Niemiec, to czas, który musiałabym zainwestować w jeżdżenie do Polski, planowanie sobie pobytu w Polsce, noclegów, może płacenia za noclegi, za dojazdy do ortodonty, za lot, przelot przede wszystkim do Polski, zdecydowanie przewyższyły cenę tego aparatu w Niemczech. Dlatego jestem przekonana o tym, że mieszkając tutaj, ten założenie tego aparatu tutaj jest po prostu tańsze. Albo wychodzi na tą samą cenę. Na pewno jest to dużo wygodniejsze niż jeżdżenie za każdym razem co cztery tygodnie do Polski. Poza tym, jeżeli odpadnie jakiś attachment, można zawsze się zgłosić do swojego ortodonty na miejscu, żeby go znowu przyczepił. Jakie są plusy noszenia tego bezbarwnego aparatu w porównaniu do normalnego tego metalowego? Można go w dowolnej chwili zdejmować, chociaż ja tego nie robię, tylko do jedzenia. Ale właśnie jedzenie. Mm, łatwiej jest wyczyścić zęby. Podczas kiedy nosisz ten metalowy aparat, bardzo ciężko jest wydostać jakiś brud po prostu z pomiędzy zębów. Musisz do tego używać jakichś dodatkowych szczoteczek, a tutaj zdejmujesz to, jesz, potem myjesz dokładnie zęby i zakładasz dopiero wtedy swój aparat. Więc dla mnie jest to bardziej higieniczne i praktyczne. Ortodonta prawdopodobnie zaproponuje Wam wiele możliwości aparatów i powie: Es gibt verschiedene Möglichkeiten. Są różne możliwości. Die Behandlungsdauer ist unterschiedlich. Proces leczenia, długość procesu leczenia jest różna. Es ist abhängig von, jest zależna od. W tym momencie jestem w, w trakcie noszenia dziewiątej wkładki, w związku z czym zostały mi jeszcze tylko cztery. Jestem strasznie ciekawa i podekscytowana, jaki będzie efekt końcowy. Na pewno już teraz widzę, że moje przednie zęby i dolne są dużo prostsze i dużo bardziej ustruktury, ustruktyr, ustruktu-, mają większą strukturę. Cieszę się bardzo, że się zdecydowałam na ten aparat. To było zawsze moje wielkie marzenie od dziecka.
I to była dobra decyzja. Jestem również ciekawa, jak Wy zareagujecie na moje prostsze zęby, a może inaczej wyglądającą szczękę, jak już zakończę cały proces leczenia. Myślę, że to będzie za jakieś dwa, maksymalnie trzy miesiące. Jeżeli macie jakieś inne pytania odnośnie noszenia tej, tych wkładek na zęby, tego aparatu, zadawajcie je w komentarzach, chętnie się z Wami podzielę moim doświadczeniem, moimi, moimi doznaniami z tym aparatem. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę dzisiaj. Zachęcam Was do korzystania z lekarzy tutaj na miejscu, ponieważ Polonia w Niemczech często decyduje się na jeżdżenie do Polski, aby skorzystać z wizyty u lekarza. Zachęcam Was do tego, żeby korzystać z tych lekarzy tutaj, ponieważ często jedynym powodem jest bariera językowa i lęk, że nie zdołamy wytłumaczyć lekarzowi na miejscu tutaj, w czym rzecz. Właśnie dlatego nagrywam takie wideo dla Was. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zostawcie lajka, kliknijcie na łapkę, jeżeli Wam się podobało i to wideo w przyszłości Wam się przyda. I zasubskry-,
I telefon mi padł. Ha! I zasubskrybujcie oczywiście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!